Witam Was serdecznie N T V na żywo i na Facebooku na żywo. Jak wiecie, historia parlamentu to jest kilka dobrych lat. Miałem przyjemność inicjować to przed w sumie jeszcze dawniej, dawniej tą ideę, chociaż przede mną byli jeszcze inni. Przypomnę, idea demokracji bezpośredniej w Polsce tak naprawdę w takim poważniejszym wymiarze została po raz pierwszy wypromowana i za, tak jakoś tam zademonstrowana w praktyce takiej politycznej w okolicach roku dwa tysiące dwunastego, trzynastego, kiedy powstało Stowarzyszenie Demokracji Bezpośredniej, kiedy powstała Partia Demokracji Bezpośredniej, kiedy startowali w wyborach prezydenckich. Pamiętam, organizując w dwa tysiące dwunastym roku, jeśli chodzi o demokrację bezpośrednią, taki swój dziesiąty wtedy, specjalnie w dwunastym roku był druga edycja Zlot Harmonia Kosmosu i taki kongres właśnie wolnych ludzi. Zaprosiłem wówczas przewodniczącego tego stowarzyszenia, może wtedy nawet i partii politycznej, mowa tutaj jest o Adamie Kotuli, młodym prawniku z Krakowa, ile pamiętam, który wówczas był takim liderem tego przedsięwzięcia i wtedy w hotelu tutaj Sofitel we Wrocławiu, to był grudzień dwa tysiące dwunasty, miał bardzo, bardzo merytoryczny, bardzo dobry wykład, prezentację właśnie całej tej idei, tego właśnie tej obecności. Także ta historia ma, jest dłuższa. Ja się, że tak powiem, włączyłem w tą ideę gdzieś szesnasty, siedemnasty rok w Sobótce, się przeprowadzałem do Sobótki, żeby tam spróbować to zrobić o lokalną, w oparciu o lokalną społeczność pod kryptonimem Republika Ślężańska. To okazało się na tamten czas za trudne, ale wtedy przyszła idea zbudowania takiego e-parlamentu, takiej demokracji bezpośredniej z głosowaniami właśnie w całej Polsce, w oparciu o wolnych ludzi, o środowiska świadomych ludzi. No i tak te kilka tysięcy osób, jak wiecie, zapisało się i powoli, stopniowo, mimo że taki jest kryzys i odpływ właściwie ludzi od aktywności w tych środowiskach pozasystemowych, my robimy swoje. I takim właśnie kolejnym bardzo ważnym przedsięwzięciem, mam też przyjemność być przynajmniej do marca, no tak, bo moja kadencja przewodniczącego parlamentu kończy się <clears throat> w marcu tego roku. Mam przyjemność też, oprócz tej roli dziennikarskiej, w której teraz występuję, pełnić taką to rolę właśnie animacyjną, być przewodniczącym też tego K K W z gronem w tej chwili kilku osób, członków K K W, razem pięciu, plus jeszcze członkowie Sądu Koleżeńskiego i Komisji Wyborczej Ogólnopolskiej prowadzimy ten projekt i przygotowujemy i żeśmy to już ogłosili. Myślę, że to jest precedensowe, jeśli chodzi o e-voting. Otóż ogłosiliśmy już, zaraz pokażę Wam na stronie internetowej i zachęcam, taki sondaż, który zawiera w sobie taki komponent pod tytułem nie tylko my jako powiedzmy animatorzy na poziomie centralnym, nie wiem, tworzymy te pytania i będziemy chcieli je oczywiście poddać całej akcji referendalnej, ale że stworzyliśmy taki moduł tego przedsięwzięcia pod tytułem Wszyscy członkowie parlamentu mogą zgłaszać swoje pytania. I to nawet nie jedno. I pozwólcie tutaj, że Jest, po prostu przejdę na stronę internetową bezpośrednio, żeby może w ten sposób może pokazać jeszcze, jeszcze, jeszcze troszkę to zejść z tego, może jeszcze chwileczkę, może zrobimy to jeszcze inaczej. Jeżeli ja tutaj bym udostępnił ekran, to po to, żeby pokazać Wam stronę internetową właśnie. Mam nadzieję, że w tej chwili to widzicie i jest to główna strona. W tej chwili strona też jest w tej pewnej przebudowie. Jest to proces powolny, ale jest. Mamy na nowo ułożone zakładki i tak dalej. Ale na stronie głównej widzicie tutaj już odniesienie do tego ważnego wydarzenia. Jest tutaj ankieta zgłaszania pytań do sondażu. Sondaż nosi tytuł Społeczność e-Parlamentu o Polsce i w świecie. I cały ten sondaż rozpoczął się właśnie pierwszego stycznia, a cała jakby jego logika tego sondażu, ona jest zawarta w też takim dokumencie przyjętym przez Krajowy Komitet Wykonawczy. Mam, o właśnie, ten dokument nazywa się Plan i zasady przeprowadzenia tego właśnie ogólnopolskiego sondażu. Ludzie z natury rzeczy mają różnego typu przemyślenia, co dzieje się w Polsce, na świecie. Chcieliśmy stworzyć pewien rodzaj oczywiście rozpoznania tej opinii społecznej, opinii środowiska parlamentu w takiej formule oczywiście niezobowiązującej, bo nie jest to referendum, że do czegoś obliguje. Odpowiedź na pytania w sondażu jest tylko i wyłącznie pokazaniem, jaki jest sposób myślenia, jakie są preferencje po prostu, jeśli się, jeśli chodzi o poglądy członków społeczności parlamentu. W ten sposób uczymy się tak naprawdę demokracji bezpośredniej. To jest dość precedensowe przedsięwzięcie. I teraz zobaczcie tak najkrócej w tym całym dokumencie, który został opublikowany pierwszego stycznia. Sondaż składa się z trzech etapów. Ten pierwszy się już zaczął właśnie, trwa od pierwszego stycznia do piętnastego, do połowy stycznia, więc mamy jeszcze, licząc dzisiaj dziewiąty, do bite sześć dni. I my możemy tutaj właśnie w tym okresie zbierać propozycje pytań sondażowych. Na tej stronie, zaraz za chwileczkę wrócę na tą główną naszą stronę, gdzie widać samą ankietę. Pojawia, pojawiła się już ankieta właśnie zgłaszania pytań do tego sondażu i tych pytań <laughs> naprawdę coraz więcej napływa. Wysłaliśmy też e-mail do wszystkich członków e-Parlamentu. Mam nadzieję, że się dostali, że większość z Was dostała, w którym w zasadzie te wszystkie informacje, które ja teraz podaję, też są zawarte i jest zaproszenie do po prostu zgłaszania pytań. Zaraz do tego sposobu, sposobu zgłaszania pytań zaraz przejdziemy. No i oczywiście ten, ten, ta ankieta zawiera pewne elementy, że musi być krótka treść, prawda, tego celu, zaraz wam to przeczytamy. Jest wolne miejsce jest na ankiecie, gdzie będzie, gdzie można już wypełniać to pytaniami i tak dalej, jakieś uzasadnienie i tak dalej. No informacja o tym, że członkowie parlamentu to są preferowani oczywiście tego, by te pytania zadawać.
Ale też jest drugi etap kolejny, on się właśnie też zaczyna praktycznie piętnastego, ale to licząc to w zasadzie szesnastego, to będzie jakby piętnastego północy, może w ten sposób, tak? Tak jak się kończy piętnastego północy przyjmowanie tych pytań, bo nie <laughs> możemy w nieskończoność tego robić. I, i to gigantyczna praca dla Komitetu Wykonawczego, yy, prawda, Krajowego, ponieważ przecież te pytania, jakie napłyną, nie wiemy, jakie będą, będą się powtarzać, mogą być nielogiczne, mogą to być jakieś paszkwile, które w naturalny sposób trzeba usunąć. Trzeba będzie, i tutaj niestety, niestety jest jakaś odpowiedzialność ciążąca na Krajowym Komitecie Wykonawczym, który musi te pytania zebrać pewną całość, ujednolicić, powiedzmy nadać im jakiś sens, gdyby nie wszystkie były jakby idealnie ułożone, chociaż będziemy starali się te wszystkie pytania, które jakby to powiedzieć, mają sens, nie powtarzają się, po prostu pozostawić takimi, jak ktoś je nadesłał, ale będzie na pewno sytuacja, kiedy trzeba będzie je po prostu ujednolicać. Niektóre po prostu może pominąć, bo nie będą zupełnie miały jakby sensu logicznego lub też będą się odnosić do jakichś tam zagadnień, które, które są w tej chwili jakby nie na tapecie dotyczące Polski i, i społeczeństwa, czy też będą jakimiś materiałami, powiedzmy, które mogłyby nas skompromitować, nie wiem, byłyby to pytania, które mogłyby sugerować jakieś nasze, powiedzmy, niezgodne z prawem, prawda, zachowania. Wiecie, co to jest obraza uczuć religijnych i takie różne rzeczy. Więc ten drugi etap kończy się dwudziestego czwartego stycznia, tak? dwudziestego czwartego stycznia kończy się drugi etap. <clears throat> To bardzo mało, to jest siedem dni, jak sobie pomyślę, ile pracy będziemy mieli, jak tych pytań napłynie dużo, że to scalić po prostu sensem te wszystkie pytania. Zaczyna się trzeci etap, czyli samo głosowanie. Od dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego stycznia w tych sondażach przyjmujemy taki dosyć standardowy, standardowy, słuchajcie, ten cały jakby terminarz, czyli te siedem dni. I, i wtedy w, roześlemy oczywiście te pytania na specjalnym nowym formularzu, prawda, tych wszystkich w ankiecie, gdzie nawet nie ma w tej chwili limitu, słuchajcie, nie mamy limitu, ile tych pytań generalnie w tej ankiecie się znajdzie. Zobaczymy. Po prostu jesteśmy tutaj elastyczni. Może być ich sporo, jeżeli będzie to taki szeroki wachlarz ciekawych pytań, które się nie powtarzają. I przez ten tydzień po prostu będziemy głosować zgodnie z regulaminem sondaży przyjętych swego, przyjętym swego czasu w naszym parlamencie poprzez oczywiście referendum. Będziemy to ogłaszać, potem jeszcze komisja wyborcza potwierdzi po tym technicznym ogłoszeniu jeszcze jego taką ostateczną poprawność w sensie wyników. I w ten sposób <clears throat> będziemy mieli jakiś taki rodzaj przeglądu preferencji, zachowań, przemyśleń, poglądów społeczności naszej. Może to też mieć duże znaczenie przy tych sytuacjach, kiedy teraz Może niektórzy z nas w sejmikach akurat to się rozstrzyga, będą chcieli uczestniczyć w wyborach samorządowych, często mogą być pytani właściwie, a jakie tu są poglądy. <clears throat> Więc powołanie się oprócz tego, że na statut, bo on tutaj bardzo dużo zawiera elementów naszego pojmowania świata, człowieka, oczywiście społeczeństwa, demokracji bezpośredniej, naszych celów, o tyle oczywiście te odpowiedzi w sondażach, które uzyskają poparcie, też będą jakimś rodzajem takiego właśnie, pod, takiej podpowiedzi, cóż to za społeczność, cóż to za społeczność, która w ten sposób właśnie myśli, ma takie poglądy. Teraz ta ankieta, która znajduje się właśnie na stronie głównej, tutaj wygląda w ten sposób, że po przeczytaniu tego dokumentu wprowadzającego możemy przejść z powrotem i kliknąć właśnie sobie tutaj, zobacz, jest, mam nadzieję, że to się wyświetli. Mamy tutaj termin do właśnie piętnastego stycznia do północy. Generalnie jest tutaj wytłumaczenie, dlaczego to robimy. No cóż, no członkowie, ja już powiedziałem, nasi członkowie mają potrzebę po prostu prowadzenia politycznych debat i samo zgłaszanie takich pytań to jest też pewien rodzaj debaty. Potem jeszcze, kiedy będą wyniki, ludzie będą dyskutować, zastanawiać się, dlaczego taka odpowiedź ma większe poparcie, a inna mniejsze. Po drugie, jest w ogóle demokracja bezpośrednia przejawia się również w tym, że pytamy daną społeczność o jej poglądy, tak? I jakieś preferencje. To zapewne może też posłużyć szczególnie przyszłym władzom, bo przypomnę, w wybory w marcu tego roku w parlamencie do Krajowego Komitetu Wykonawczego, Sądu Prezydenckiego, Komisji Wyborczej. Czekają nas nowe wybory, w związku z tym ta, ta nowa, że tak powiem, <laughs> jak nazywać tą społeczność, która jakby animuje całokształt życia parlamentu, będzie miała też spory materiał pewnych rekomendacji. Wprawdzie, jak wiecie, wyniki sondażu w żaden sposób nie są obowiązujące i zobowiązujące wprost, ale zapewne pomogą nowym władzom w parlamencie prowadzić dalej rozwój tego niezwykłego, spektakularnego, można powiedzieć, jedynego w swoim rodzaju projektu. Powiem wam szczerze, wprost, jest to jedyna społeczność, jeszcze raz podkreślam, która w praktyce funkcjonuje, bo musi być jakoś zarządzana i jest zarządzana w oparciu właśnie o zasady demokracji bezpośredniej. Ale żeby daleko nie uciec od samego, od samej ankiety, którą zachęcam was, abyście tutaj po prostu ją wypełniali, a ci, którzy na przykład nie są członkami parlamentu, a ją czytają, zachęcamy, zapiszcie się, to nie jest trudne, jest tam też przecież zakładka zarejestruj się Bądźcie razem z nami w tym niezwykłym po prostu projekcie. I widzicie tutaj na tej żółtej, na tej żółtej po prostu części ankiety mamy tutaj oświadczenie, że potwierdzamy, że jesteśmy zarejestrowani, że mamy tam adres poprawnie podany, e-mail. Podajemy te imię, nazwisko, prawda, i e-mail z telefonem, ale to nie będzie widoczne. Potem, kiedy będzie taka kolejna jakby tura, powinna to nastąpić jeszcze w sumie w trakcie trwania tego sondażu, że my opublikujemy w jakiejś formie te pytania, które jakby nie zawierają jakichś treści niezgodnych z prawem, tak, czy nie są bezsensowne, czy obraźliwe. Zaprezentujemy, myślę, że to może jutro, pojutrze te wszystkie właśnie pytania, które nadeszły, po to, żeby inni na przykład ich nie powtarzali, tak? Ale możecie tutaj i w tym wybierać swoje dane, wpisywać, bo chcemy mieć pewność, że jednak to preferencja, żeby wypełniać ankietę, jest dla kogoś, kto jest oczywiście członkiem parlamentu. To nie znaczy, jak ktoś napisze i wypełni i wyśle, a nie jest to, to jest jaka, jakieś przestępstwo czy jakaś, jakaś zła rzecz. No po prostu będziemy brać pod uwagę przede wszystkim to, co, co członkowie wypełniają. Natomiast tutaj widać wyraźnie te wszystkie dane i tutaj, gdzie jest teraz pytanie, no to w tym wypadku trzeba takie pytanie sformułować. Przypominamy, że forma pytania powinna dać możliwość odpowiedzi tak, nie, no i oczywiście na przykład nie mam zdania, albo no nie mam wyrobionego zdania, to jest takie jakby troszkę szerzej po naszemu. I tutaj macie ilość znaków ze spacjami, limit sześćset. I potem też jest uzasadnienie, uzasadnienie nawet wiadomo trochę dłuższe. I jest ważne, że można, jak się raz wypełni ankietę i jakieś pytanie prześle, można zrobić to potem drugi raz i jakieś inne pytanie przesłać, nie, jako ta sama osoba, prawda? Więc nie ma tutaj jakiegoś takiego limitowania, nie jedna osoba może. To jest taki bardzo ważny element, więc czy podacie mi nazwisko, czy też własny nick, wchodzi o to, czy jak tą ankietę będziemy, czy te pytania publikować, to czy chcecie, żeby było widoczne, kto je zgłosił w tej pierwszej fazie, bo w fazie tej już normalnej ankiety, kiedy będzie prawdziwe te sondażowe referendum, ten sondaż referendalny, no to tam oczywiście nie będzie napisane, kto jakie pytanie zgłosił. Natomiast na tym etapie, kiedy będziemy chcieli publikować już te najważniejsze i te, które nadają się, ze względu, o których wcześniej powiedziałem, do publikacji te pytania, to po prostu niektórzy mogą powiedzieć, chcę, żeby było widać, że to ja napisałem, ja zgłosiłem, a ktoś powie, no wolałbym, żeby to było pod moim nickiem zgłoszone, więc opublikowane, więc rozumiemy się, że to, to po prostu jest w ten sposób skonstruowane. Jak się zarejestrować, to jest właśnie ta taka okazja, że ci, którzy nie są zarejestrowani, mogą tutaj kliknąć i, i po prostu zobaczyć, że ta czynność też jest, powiedzmy, no, naturalna i tak dalej. Tam są wszystkie te dane, to widzicie w tej zakładce, wypełnicie i zapraszamy Was do tego niezwykłego właśnie eksperymentu.
Tak też wrócę teraz już na, tą, na ten, na ten główny ekran i powiem Wam już tak kończąc, że robiąc taki sondaż, my też zdobywamy jakieś doświadczenia. Przy okazji napomknę, że zaczyna się znowuż ten sezon wyborów, do, tym razem samorządowych. Przypomnę, że Komitet Krajowy Wykonawczy nasz po prostu no, ma jasną wykładnię, że zgodnie ze statutem za to, czy społeczność parlamentu w danym, nazwijmy to, sejmiku chce, uczestniczy w tych wyborach, czy też nie, będzie zależało od niego samego. My tutaj na szczeblu ogólnokrajowym, zgodnie ze statutem, nie możemy przeprowadzać operacji, powiedzmy, nakazywać, co mają robić sejmiki, jeśli chodzi o udział w wyborach samorządowych. Ogólnie jest tylko taka, jakby powiedzmy, taka myśl przewodnia w statucie zawarta, że powinni się brać w kampaniach wyborczych udział. Sejmik Wrocławski przygotowuje się w sposób taki bardzo chyba precyzyjny do tego, żeby wziąć udział w tych wyborach do samorządu, ale jeśli chodzi o kandydatów, może to być jeden, może być kilku. On tutaj to nie jest najważniejsze. Chcemy w tym, w takich dyskusjach na razie powołać na przykład komitet wyborczy wyborców, który będzie pełnił takie funkcje między innymi kontrolne, funkcje edukacyjne dla siebie, dla tych funkcje wysyłania do komisji wyborczych ludzi, którzy chcą właśnie tam doglądać tej uczciwości i uczyć się, jak to pracuje. Tak? Ten system jest bardzo chory. Widzimy, co dzisiaj się dzieje w Polsce na szczytach, na tak zwanych szczytach tej władzy. Jedna wielka dekompozycja, chaos, który się będzie pogłębiał. Zresztą myśmy o tym nieraz mówili. I jak się teraz przyjrzycie temu, co dzieje się na górze, tak zwanej górze oczywiście, to, no to powiedzielibyśmy tak, albo ten chaos, albo wreszcie my, Polacy, weźmiemy sprawy w swoje ręce. To jest rzecz podstawowa. Demokracja bezpośrednia w czasach, kiedy istnieje technologia komunikacji cyfrowej, elektroniczna, komunikacja na odległość, powszechnie wykorzystywana we wszystkich aspektach życia. Codziennie możecie przelewać pieniądze, a do tej pory nikt nie dał wam prawa, żebyśmy mogli przelewać głos, by stanowić prawo. Przelewać, oczywiście biorę to jakby tak, taką analogię buduję, bo żeby łatwo zrozumieć, że dlaczego my nie przelewamy głosów, czyli nie możemy głosować elektronicznie, a możemy przelewać pieniądze. I e-parlament i to, co robimy i uczymy się, to jest naprawdę coś absolutnie priorytetowego. I mimo że jest to kilka tysięcy osób zapisanych, zarejestrowanych, spora część oczywiście z tych ludzi nie jest aktywna, ale to, co robimy, w jaki sposób w tym wszystkim uczestniczymy, to jest w zasadzie tworzenie absolutnie y, jakichś, powiedzmy, zupełnie nowych standardów Uczenie się nowych standardów, pokazywanie nowych standardów, jak powinno wyglądać dojrzałe społeczeństwo i dojrzała demokracja, w jaki sposób to ludzie powinni decydować o najważniejszych sprawach. To nie byłoby tego totalnego bałaganu w systemie politycznym Polski, jaki jest dzisiaj, gdyby, gdyby ludzie w powszechnych wyborach mogli wybierać sędziów Sądu Najwyższego. Oczywiście pod warunkiem, że ci sędziowie będą mieli pewne wykształcenie, pewne statusy, będzie można ich zgłaszać poprzez różne instytucje, ale ostateczny wybór, kto ma być sędzią Sądu Najwyższego, powinien należeć tu do nas, do całego społeczeństwa. A techniki cyfrowe dzisiaj mogłyby tylko ubogacić ten cały proces, usprawnić go. Po drugie, czy prokurator generalny, prokurator krajowy, prokuratorzy okręgowi, czy to są ludzie, którzy też mają być z nominacji, z przetargów po prostu jednej, jednego gangu i drugiego gangu politycznego, bo do tego się już dzisiaj to życie polityczne w Polsce sprowadza, że rywalizują sobą de facto gangi polityczne. Przecież jeżeli my zostawimy tym gangom dalej, no to się tutaj nic nie zmieni, jest coraz gorzej. Zawłaszczanie państwa po prostu polega na tym, że kto się dobierze, ten więcej zabierze, prawda? I potem odbijanie, a więc tutaj więzienia dla tych poprzedników, komisje śledcze. <laughs> No rozumiecie, to po prostu jest patologia, więc tak samo bym powiedział, jeśli chodzi o sprawę również, nie wiem, tak jak w Stanach Zjednoczonych kiedyś tam szeryfów wybierała społeczność, tak? Więc można większość ważnych publicznych funkcji obsadzać poprzez powszechne głosowania. Można wreszcie prowadzić do sytuacji, że będziemy mieli na przykład referenda w Polsce również metodą elektroniczną. Możemy wprowadzić sytuację, wręcz wymusi, wymusić na systemie, żeby zbieranie podpisów, kiedy są wybory, odbywało się drogą elektroniczną, żeby założyć komitet wyborczy. I wreszcie najważniejsze, przypomnę, jak zacząłem jeździć z tą ideą po Polsce, to mówiłem o takim marzeniu, które na pewno jeszcze lata przed nami. Dlaczego mm, posłowie mogą przyciskać guzik, prawda, i głosować, a my jako zwykli obywatele, którzy mamy już tak rozwiniętą sieć poruszania się, że tak powiem, w cyberprzestrzeni, lajkujemy tysiące razy w różnych miejscach, dlaczego my nie możemy też przyciskać tego enter na tak lub nie, lub nie mam zdania wtedy, kiedy głosują w Sejmie posłowie. Byłaby to rzeczywiście prawdziwa rewolucja polityczna, ale pokojowa. Byłoby to prawdziwe przekazanie władzy ludziom, byłaby to właśnie prawdziwa demokracja bezpośrednia, emanacja woli narodu, która mogłaby się, że tak powiem, realizować prawie online. I wcale to nie jest problem, że wszyscy trzydzieści milionów ludzi będzie musiało, nie wiem, co tydzień czy co miesiąc gdzieś tam głosować. Nie. Głosują ci, którzy chcą. Jak to będzie milion głosowało, czy pół miliona nawet, zawsze to lepiej niż te czterysta sześćdziesiąt osób. Teraz słyszymy, że będzie trochę mniej, bo czterysta pięćdziesiąt osiem.
Zachęcam Was do udziału w sondażu e-Parlamentu Wolnych Ludzi. Na stronie internetowej wolni ludzie kropka net na pierwszej stronie już znajdziecie odniesienie, pokazywałem Wam do, do tej ankiety. A w aktualnościach też ten dokument, który opisuje cały ten proces. Do piętnastego stycznia możecie wypełniać tą ankietę, yy, zadawać właśnie pytania, dawać też krótkie opisy dlaczego. Jest to pewna forma debaty. A telewizja N T V, ja osobiście tak i w tej audycji, tak i w następnych będę chciał tutaj pokazywać cały ten proces tego wielkiego właśnie sondażu. Myślę, że następne spotkanie będzie już polegało na tym, że wybierzemy jakąś część przesłanych, prawda, tych pytań i pokażemy, zobaczcie, są takie pytania, takie, takie. Jeszcze do piętnastego zachęcamy Was, po prostu dajcie, dajcie tutaj swoje propozycje. Potem będziemy starali się to wszystko przebrać, maksymalnie sprawdzać po prostu, co inni zaproponowali. Wspólna praca, co? Wspólna praca. Bardzo, bardzo Wam tutaj dziękuję i do zobaczenia w najbliższym czasie. N T V nadaje, będzie teraz troszeczkę więcej audycji niż było, powolutku, powolutku, poprzez ten standard nadawania po prostu przez Zoom, zapraszania gości, będzie mi łatwiej robić tych audycji więcej. Również o e-Parlamencie. Dziękuję bardzo.